W takiej oto scenerii wreszcie trafiłem coś konkretnego w dwa tysiące drugim roku. Do tej pory bez efektów. Jakieś drobiazgi stare. A dziś proszę, jakie cudo leży. Wspaniała rosocha. O matko, jak mi serce łopota. Jest nareszcie. Takie cudo. Po tylu pustych marszach. Jest nareszcie. Co za widok. Ale rososzka. Ajeja. Pięknie różysko wielkie. Ależ i cudna. Ale i leży już. Wreszcie ja przed konkurencją. Tyle narodu wali. Ale jest i moja. Ależ piękna. No miodzio. Dwunastak. Prawa strona. Róża konkretna. Ależ fajna, masywna. Ale piękna łopatka. Takie rososzki to ja lubię. No super. Ojej, ale emocje. Jest. Siedzi mój piesio dzielny. Ale fajna.
No miodzio. Ale jestem zadowolony. Świetnie. No super. Pierwsza świeża. Konkretna oczywiście. Wcześniej znalazłem parkę badylarza, ale nie było sensu nawet wystawiać tego. No to jest kapitalna rzecz. Super.